Waldemar Góralski. Zapraszam Państwa na wystawę Okręty Wojenne 3D, która mieści się w Muzeum Uzbrojenia na poznańskiej Cytadeli. Na wystawie przedstawiam trzy polskie okręty brytyjskiego typu Hunt II. Są to okręty ORP Ślązak, ORP Kujawiak i ORP Krakowiak. ORP Ślązak wsławił się, ratując kanadyjskich żołnierzy z plaży pod francuską miejscowością Dieppe. ORP Kujawiak walczył w konwojach z niemiecką armadą. Niestety zginął w 1942 roku pod Maltą. Został odnaleziony przez polskich nurków, którzy wyciągnęli serce okrętu, czyli jego dzwon, z głębokości 100 metrów. ORP Krakowiak był bardzo skutecznym okrętem w walce z niemieckimi samolotami podczas ochrony konwojów brytyjskich. Wystawę Okręty Wojenne 3D oglądamy w takich okularach. Powodują one odczarowanie takiego obrazu anaglifowego, który składa się z dwóch kolorowych obrazów, czerwonego i niebieskiego, które są nałożone na siebie. Zakładając te okulary, mamy wrażenie trójwymiarowości. Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy Okręty Wojenne 3D w Muzeum Uzbrojenia na Cytadeli.